Zapisków wynika, że karty kupili Cezar Bilzen i Rawik. A, mogło być gorzej. Trzeba im złożyć wizytę.
Kim jest ten Cezar Bilzen?
Księgowy Tasaka. Był z niego porządny gość, ale teraz tak zważniał, że nawet napić się z nim nie da, że o rybach nie wspomnę.
Rybach?
Poznaliśmy się w klubie wędkarskim Chluba Pontaru, ale teraz Cezar już tam nie bywa. Tak się przejął rolą, że prawie nie wychodzi z domu.
Przynajmniej nie trzeba będzie za nim ganiać po mieście. Rawik? Co to za jeden?
Zwykły szuler i naciągacz, aż dziw bierze, skąd miał pieniądze na kartę Natalisa. Odkąd nakładłem mu po ryju, stosunki między nami są raczej chłodne, więc będziesz musiał odwiedzić go sam.
Ech, spróbuję zdobyć te karty, skoro to dla ciebie takie ważne.
Dzięki. Do Cezara możemy iść razem. Spotkajmy się pod jego domem. Łatwo poznasz, bo kazał odmalować fasadę na złoto. A jeśli chcesz wcześniej zajrzeć do Rawika, to na twoim miejscu szukałbym go w Złotym Jesiotrze.
Dobra, do zobaczenia.
A z Rawikiem się nie cackaj. Hukniesz mu nad uchem, to się posra. No, powodzenia, Geralt.
Jakżeś odkrył, że to miejski korab? Że też cię straż do miasta wpuściła.
Najlepszy skład towarów w Nowi... Proszę się nie pchać.
Przecież...
I bardzo dobrze.
Zobaczmy. Bywaj.
No, jesteś. Jak ci poszło z Rawikiem?
Jeszcze nie byłem w Jesiotrze.
No nic, Rawik nie ucieknie. Najpierw obrobimy Cezara Bilzena. Zrobimy tak. Ja go zagadam, a ty wymkniesz się na górę przeszukać tę jego kolekcję. Na pewno trzyma tam kartę.
A nie możemy po prostu odkupić od niego tej karty?
Gdybym miał trochę wolnej gotówki, to bym wyjechał do Powis. Zresztą Cezar nigdy nie sprzedałby Fringilli. Ale nie martw się, stratny nie będzie. Mam tu dla niego flaszkę mahakamskiego spirytusu. Łyk ojczystej kultury dla ekspata wart jest więcej niż jakaś gówniana karta.
Mówiłeś, zdaje się, że ten Cezar nie pije.
Nie, mówiłem, że ciężko się z nim napić, bo rzadko wychodzi. Dlatego od razu się zaprawi na sztywno. Trzy kolejki i mógłbyś mu całą tę kolekcję wynieść, podśpiewując przy tym głośno o trzech pannach z Vicovaro.
Co to za kolekcja?
A, tego nikt nie wie. Będziesz pierwszym człowiekiem, który ją zobaczy. Moim zdaniem w grę wchodzi albo sodomia, albo metalurgia. Zresztą opowiesz mi o wszystkim. Chodź.
Chivay?
Cezar Bilzen! A pamiętasz jeszcze kłótnię o tytuł Króla Pontaru?
Szczupak jest królem Pontaru.
No widzisz, a ja przyszedłem namówić cię na suma. I to nie z pustymi rękami.
A to kto?
To, to jest Geralt.
A czy Geralt wędkuje?
Ta, ostatnio złapałem na rosówkę takiego konia.
Pontarze?
A tak.
Na trzeźwo nie dam rady słuchać tych farmazonów. Zapraszam.
No i co z tego, że sandacz częściej bierze, skoro smakuje jak gówno w mydlinach?
Bo taki z ciebie kucharz jak z koziej życi klarnet. Ja uważasz, zeszłą razą wziąłem świeżego tymianku.
I smakował jak tymianek z gównem. <laughs>
Cicho! Jak mówię. Wziąłem zeszłą razą tego no...
Geralt, a ty co powiesz? Jak ci sandaczyk smakuje?
Nie mówi się zeszło razo.
Kogoś ty do mnie przyprowadził, Czywa, jakiegoś chędożonego purytanistę.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Batilda złapał ostatnio młodego szczupaka na groch?
Łże jak zwykle. Pontarskie szczupaki nie takie durne, żeby się na jego spleśniały groch rzucać. Tylko na żywca biorą. Albo na robale, ale niechętnie. Kiedyś wykopałem takiego tłustego, pięknego. Ech, mówię ci, że sam bym zeżarł.
No nie wiem, Geralt, a wy tam w Kaer Morhen na co łowicie?
Na żywca.
No i widzisz, Chivay, z niego będzie jeszcze dobry wędkarz za jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat.
Hehe, poczekamy, zobaczymy. Geralt, skocz no po następną flaszkę.
Za chwilę.
Teraz! Zapomniałeś, po co tu przyszliśmy? Jak mamy się narąbać jedną butelką?
Dobra, idę.
No to kiedy wybierzemy się razem na suma, co?
Ja z tobą więcej nie łowię. Pamiętasz, jak było ostatnim razem?
No co ostatnim razem? Trzeba było się tak nie szarpać, to by się nie urwał.
Hmm, ten nóż wygląda, jakby był przymocowany do blatu. Szuflada jest otwarta. Hmm.
Trójkątny otwór w ścianie. Ciekawe. Mmm, pasuje. Ukryte drzwi za szafką z książkami. Klasyka. Statuetka człowieka. Ona nie została wyrzeźbiona, tylko stworzona za pomocą magii. Szkoda, że nie mogę zanieść jej do Triss. Jest i Fringilla. Sznur, na którym powieszono Stefana Skellena. Czaszka Joachima de Wetta. Hmm, dość upiorna kolekcja. Pełna zbroja szóstej Brygady Derlańskiej. W doskonałym stanie. Czaszka Joachima de Wetta. Hmm, dość upiorna kolekcja. Portret cesarza Emhyra tempera na drewnie. Dość pochlebny, powiedziałbym. Naszyjnik Assire Far Anahid. Ciekawe, czy prawdziwy. Sztylet Vattiera de Rideaux. Zastawa, z której cesarz Emhyr jadł podczas uroczystości koronacyjnej. Zastawa, z której cesarz Emhyr jadł podczas uroczystości koronacyjnej.
Zoltan, czas się zbierać.
A, no tak. Późno się zrobiło.
Zaraz. A gdzie ta flaszka, co miałeś przynieść? Naprawdę już idziecie?
Witaj, Wilzen. Mamy dla ciebie wiadomość od szefa.
Wiadomość? Jaką wiadomość?
Pan Tasak jest bardzo niezadowolony.
Chwileczkę. Jeśli pojawiły się jakieś nieścisłości w rachunkach, ja mogę wszystko wyjaśnić.
Za późno. Brać go, a wy dwaj wynocha stąd!
Zostawcie go w spokoju.
Za rozwalenie Wiedźmina Tasak będzie musiał zapłacić osobno. No jazda, nie mamy całego dnia. Na pochybel, skurwysynu!
Dzięki. Uch, będę musiał to wszystko wytłumaczyć Tasakowi.
Najlepiej listownie.
Racja, idę się pakować.
No to powodzenia, bywaj.
Ech, ty jednak masz miękkie serce, Geralt. Swoją drogą nieźle załatwiłeś tego ostatniego, aż po ścianach siknęło.
Obejrzałem sobie kolekcję Cezara na górze.
I co?
Nic dziwnego, że się z nią nie afiszował. Nilfgaardzkie zbroje, portret Emhyra, czaszka Joachima de Weta, sztylet Vattiera de Rideaux, sznur, na którym powiesili Skelena.
Fiu, fiu, no proszę. A to obrzydliwy typ. I ja mu rękę podałem. A nie zabrałeś przypadkiem tego sznura? Znam takich, co sporo by za niego zapłacili. Niektórych to kręci.
Nie.
Nie, to nie. Szkoda.
Znalazłem też statuetkę nilfgaardzkiego żołnierza. Jest magiczna, ale nie wiem, co to za czar.
Triss będzie wiedziała.
Ach. Triss nie ma w mieście. Do kompletu brakuje nam już tylko karty Natalisa. Czas odwiedzić Ravika.
Idź, ja muszę skontaktować się z klientem i ustalić, gdzie dokonamy wymiany. Do zobaczenia.